Teraz nieco bardziej zaawansowane ustawienia narzędzia typu pędzel oraz nauczymy się konfigurować tablet graficzny do użycia z Photoshopem. Tablet graficzny jest urządzeniem, którego używa się zamiast myszki do wykonywania czynności przypominających malowanie czy też rysowanie po ekranie komputera. Takie urządzenie wystarczy najprostsze i najtańsze do tego, żeby wykonywać z dużo większą swobodą rozmaite czynności edycyjne czy też retuszerskie w Photoshopie. Rezultaty są zawsze lepsze wtedy, kiedy używamy tego bardziej precyzyjnego narzędzia, niż wtedy, gdybyśmy próbowali malować czy też przemalowywać obrazy za pomocą myszki. Photoshop doskonale współpracuje z rozmaitymi tabletami i z prostszymi, i z bardziej zaawansowanymi urządzeniami. Wystarczy tylko wiedzieć, w jaki sposób skonfigurować ustawienia pędzla i tym też zajmiemy się w tym klipie. Aby dostać się do tych bardziej zaawansowanych ustawień narzędzia pędzel, warto zmienić przestrzeń roboczą na przestrzeń o nazwie malowanie. Taką właśnie mam aktywną w tym momencie. Dzięki temu po pierwsze uzyskujemy dostęp do panelu ustawienia predefiniowane pędzla, co jest taką troszeczkę rozszerzoną wersją wcześniej omawianej przez nas podstawowej palety z końcówkami pędzla. Ten panel różni się od palety wcześniej omawianej tym, że oprócz podglądu samej końcówki danego pędzla mamy jeszcze widok na ślad, jaki ta końcówka generuje na powierzchni obrazu, co daje nieco lepsze wyobrażenie na temat tego, co możemy zdziałać przy użyciu danej końcówki. Warto się przyjrzeć przynajmniej niektórym z tych predefiniowanych końcówek. O wiele ważniejsze dla nas jest jednak coś, co nazywa się pędzel, panel o nazwie pędzel. Tutaj mamy już wszystkie dostępne w programie Photoshop opcje oraz ustawienia narzędzia pędzel. Omówmy teraz najważniejsze elementy tego panelu. Po pierwsze, sekcja kształt końcówki pędzla. Po raz kolejny mamy powtórzone paletę predefiniowanych ustawień narzędzia, z której możemy wybierać końcówki już ustawione w jakiś sposób. Mamy tutaj suwak rozmiaru, suwak twardości, jest również suwak odstępów. Możemy ustawić odstępy większe bądź mniejsze. Jeżeli odstępy są ustawione na stosunkowo wysoką wartość, to ślad pędzla jest rozbijany na elementy składowe tego śladu. Podstawowe ślady pędzla budowane są z okręgów, czy właściwie z kół.
powtarzanych, zagęszczanych w odpowiedni sposób na danym odcinku. Jeżeli interesuje nas taki efekt, oczywiście możemy w ten właśnie sposób ustawić parametr odstępy. Natomiast z reguły korzysta się z ustawień dość niskich, nie przekraczających dwudziestu do dwudziestu pięciu procent, ponieważ to daje nam ślad pełny. Warto zwrócić uwagę, że możemy te odstępy ustawić na wartość no, absolutnie minimalną, czyli równą jeden procent i to daje nam najgładszy możliwy do uzyskania ślad, ale przy niektórych typach końcówek to ustawienie może być, może być zbyt obciążające dla komputera. Jeżeli nasz komputer nie jest wystarczająco mocny, silny do, do, do pracy z takim programem jak Photoshop, no to ustawienie odstępów na ten jeden procent może powodować trudności z odświeżaniem, czyli po prostu będziemy musieli chwilkę poczekać po namalowaniu pojedynczego śladu, co jest bardzo uciążliwe. W takim przypadku warto te odstępy nieco zwiększyć, na przykład do tych domyślnych dwudziestu czy dwudziestu pięciu procent i prawdopodobnie płynność pracy tego narzędzia i naszego komputera dzięki temu wzrośnie. Pozostałe parametry, jakie są dostępne w tej sekcji, to odbicie oraz obrót, no i spłaszczenie końcówki. Wybierzmy może końcówkę o, o nieco innym śladzie niż ten, niż ten okrągły, może coś takiego. Odbicie działa w ten sposób. Po prostu mamy w pewnym sensie odbicie lustrzane tej końcówki, zarówno w pionie, jak i, jak i w poziomie. Możemy również za pomocą tego mechanizmu obracać o, o dowolną wartość kątową ten ślad, bądź klikając te maleńkie punkty spłaszczać, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Więc każdą końcówkę możemy modyfikować w ten sam sposób, czyli za pomocą dostępnych tutaj parametrów. Dobrze, to teraz sprawa najważniejsza, a zatem obsługa tabletu. No bo praca z narzędziem pędzel oraz innymi narzędziami typu pędzel ma sens głównie wtedy, gdy używamy tabletu graficznego, który wspomaga naszą pracę, daje nam dużo więcej swobody. Tablet graficzny to takie urządzenie, które składa się z pewnej podstawki rysującej, powierzchni rysującej oraz piórka. Ta powierzchnia rysująca jest czuła na nacisk pióra i Photoshop potrafi zrobić naprawdę dobry użytek z tej funkcjonalności, ponieważ tę, tę właściwość, tę funkcjonalność, nacisk pióra na powierzchnię tabletu można przełożyć na określony efekt rysunkowy w Photoshopie, na przykład na zmianę średnicy końcówki narzędzia. Jeżeli chcemy taki efekt uzyskać, należy uruchomić tę opcję dynamika kształtu.
Następnie w tej sekcji wahanie rozmiaru na liście sterowanie zaznaczyć opcję nacisk pióra. Czasami może się pojawiać taki znak ostrzeżenia informujący nas o tym, że Photoshop nie wykrywa obecności tabletu w systemie. Bardzo często ten komunikat pojawia się na wyrost, co znaczy, że tablet jest podłączony, jest zainstalowany i poprawnie skonfigurowany, ale od momentu uruchomienia programu ani razu jeszcze go nie użyliśmy. W momencie, kiedy dotkniemy piórem powierzchni tabletu, ten, ten znak ostrzegawczy zniknie, Photoshop oczywiście zacznie z tabletem współpracować. No więc zobaczmy, co nam daje to ustawienie. Wybiorę nieco większą średnicę końcówki i jeżeli zacznę malować, jeżeli będę delikatnie przyciskał końcówkę pióra do powierzchni tabletu, no to uzyskam cienkie linie. Jeżeli nacisk będzie większy, to linia staje się grubsza. W ten sposób siła nacisku pióra na powierzchnię tabletu przekładana jest na szerokość śladu, którym malujemy. To jest pierwsza właściwość, z której możemy skorzystać. Wyłączę dynamikę kształtu. Uruchomimy teraz dynamikę transferu. Taka troszeczkę dziwna nazwa, ale za momencik wszystko będzie jasne. Otóż tutaj interesuje nas wahanie krycia, czyli możliwość zmiany krycia koloru, który nakładamy pędzlem na bieżąco w trakcie malowania i dokładnie tak jak wcześniej pod wpływem nacisku pióra na powierzchnię tabletu. Więc ponownie opcję sterowanie ustawiamy na nacisk pióra i w tym momencie efekt naszej pracy będzie wyglądał w ten sposób, że średnica będzie pozostawała taka sama, niezmienna, natomiast niewielki nacisk pióra na powierzchnię tabletu daje nam kolor stosunkowo mocno przezroczysty, natomiast nacisk silniejszy zwiększa krycie. Więc też jest to rzecz bardzo przydatna nie tylko dla malarzy, rysowników, którzy chcą pracować na komputerze, ale również dla osób zajmujących się retuszem, o czym też wkrótce się przekonamy, ponieważ narzędzia retuszerskie, bardzo wiele z nich, to narzędzia typu pędzel, a więc narzędzia posiadające końcówkę, a sposób zachowania tej końcówki możemy definiować, czy też regulować poprzez używanie tabletu graficznego. Jeżeli jednak już mamy ten tablet graficzny i, i chcemy go używać, no to to również zmusza nas do częstego zaglądania do panelu pędzel, ponieważ bardzo często będziemy chcieli modyfikować opcje dynamiki, a więc czasem będzie nam potrzebna dynamika transferu, czyli zmiana krycia pod wpływem siły nacisku, a czasem będzie nam potrzebna dynamika kształtu, czyli zmiana średnicy pod wpływem nacisku pióra na powierzchnię tabletu. Może się zdarzyć również tak, że będziemy chcieli uzyskać i jedno, i drugie. I tak jak to widać na tym obszarze podglądu, większy nacisk będzie oznaczał szerszy ślad, i silniejszy kolor, a mniejszy nacisk pióra na powierzchnię tabletu będzie dawał ślad węższy i z kolorem w pewnym sensie rozmytym, czyli z kolorem o, o niższym kryciu. Tablet jest bardzo, bardzo cennym, pożądanym urządzeniem w warsztacie grafika. Warto się w nie zaopatrzyć, pamiętając o tym, że Photoshop doskonale radzi sobie z obsługą tego urządzenia. No, jest to kolejny powód, żeby coś takiego sobie, sobie sprawić. Wszelkie czynności edycyjne, które polegają na malowaniu, przemalowywaniu, czy też na wprowadzaniu takich zmian lokalnych, miejscowych, wykonuje się o wiele, wiele swobodniej i, i dokładniej, jeżeli pracujemy tabletem graficznym, a nie myszką. Bardzo polecam nabycie takiego urządzenia i poćwiczenie po to, ażeby uzyskać chociaż minimum swobody w posługiwaniu się takim, takim piórem. Naszą sztalugą, czy też papierem staje się ekran monitora. Tablet może mieć dowolną wielkość, może to być nawet takie bardzo, bardzo małe urządzenie. Wystarczy, jeżeli będzie miał tę podstawową funkcjonalność, czyli reakcję na siłę nacisku. Elastyczność i jakość naszej pracy bardzo mocno się dzięki temu zwiększy.